Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w e, piętnastym odcinku Let's Play Tomb Raider Legend. Dzisiaj udajemy się do kolejnego poziomu o nazwie Peru. Tak, nie! A, aha, dobrze. <laughs> E, I weźmiemy sobie cyklistę czerwona kurtka. Tak, ten ubiór będzie rządził. Zwłaszcza, że chyba nie miałem jeszcze tego stroju. Pomijmy sobie to beznadziejny filmik i idziemy, idziemy, panno Croft. Nie ma czasu na jakieś e, dziwne rzeczy. Dobra, ludziska, pokazywać mi się, że tak powiem, bo ja mam was dosyć i ja jestem głęboko e, was apeluję, że jeśli, jeśli będziecie mi bruździć, to was zabiję. Okej. Jeśli będziesz mi bruździł, to pożałujesz. Dobra. Tak, ja tą czasówkę nagrywam... No, kobieto głupia! Ja tą czasówkę w sumie nagrywam tak trochę przypadkiem, nie przypadkiem. Zaczęło się od tego, że e, po prostu miałem zamiar nagrywać kolejną czasówkę z Tomb Raider Anniversary, ale postanowiłem, że będę nagrywał z Tomb Raider Legend, bo Tomb Raider Legend rządzi. Tak, open fire. Zostawić mnie, patałachy. Okej. I jedziemy, jedziemy, panno Croft. E, w świat. Pem, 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 pem. I lubię ten strasznie ten... Znaczy ja Peru lubię... No lubię, no w sumie tam co ja mam do lubienia. Jest to taka em, neutralna e, plansza, że tak powiem. Ani nie jakoś bardzo lubiana, ani nie jakoś tak znienawidzona, że tak powiem. Najbardziej nie lubię tej sekwencji <clears throat> przed wami, czyli motocyklowej. O, no i oczywiście ta klimatyczna muzyka, którą kocham w tej grze po prostu. Ja tą muzykę kocham, ona jest świetna i kot mi musiał wejść akurat teraz. I będzie, mam nadzieję, że nie wskoczy mi zaraz na biurko i nie będzie mi zasłaniał swoim pięknym tyłeczkiem ekranu całego, bo czasami już mi się tak zdarzało. Znaczy na szczęście nie podczas nagrania, ale ja sobie tak gram, a tutaj kot skakuje na biurko i no highlight, nie? No sobie zasłania tyłkiem pół ekranu i dobrze, nie? No tak też może być w sumie.
<laughs> Nie no, w te... ale to jest kot, to zwierzę, nie ma co się wkurzać na zwierzę. Ej, no, mogłem wziąć tą apteczkę i bym zażył kolejną, no. Ej, no i jeszcze bezczelni po prostu mnie będą posuwać. Bez skojarzeń. Tak, bez skojarzenia, same mam skojarzenia. Dobra, nieważne. Mam nadzieję, że to już jest ta sekwencja... Nie, jeszcze nie, no w życiu. Dobra, zażyjemy tą apteczkę. E, do, fajne jest właśnie, jednak jeśli chodzi o system apteczek, to bardziej mi się po, podobał w Tomb Raider Anniversary, że są to takie ładne apteczki i się dzieli na małe i duże. A w tej części to mamy po prostu jakieś, kurde, paki jakiejś czerwonej, jednej, jednolitej apteczki e, i ona dostaje tyle samo życia. A przynajmniej w Tomb Raider Anniversary mieliśmy wybór, czy chcemy sobie troszeczkę uzupełnić zdrowie, czy bardzo. Tak, aha, jeszcze ten epicki moc już, no o tym się zapomina, nie? No bo co tam? Most jakiś tam będę pamiętał. Jezu, te emocje! Oj, no, da, no, uch. Dobra. Teraz będzie trudniejszy etap podróży. Chyba. Mam nadzieję, że nie natrafię jakąś skałkę. Breezer. Tia. Stęskniłem się za Tomb Raider Legend. W ogóle ostatnio nie gram za dużo w Tomb Raidera i dlatego tak jakoś tęsknię. Ta gra mnie przyciąga. Chciałem powiedzieć pociąga, ale to tak trochę dziwnie brzmi, nie sądzicie? No i prawie bym się sam wysadził, nie? No to jest po prostu gratulacje dla mnie. Prawie bym się wysadził, na szczęście to nie nastąpiło, ale mogło nastąpić i często bym się wkurzył. Jezu, jakieś w ogóle bugi tej tło mi się nie chce wczyta-, nie wczytuje poprawnie. No, apteczka! Dobrze. Kobito. Jej! Już są te nasze przyczepy. No i ta muzyka taka w tle. Ty, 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 ty. I te góry, Boże, jak to pięknie wygląda. Jakbym ja tam teraz był, to bym się zakochał w tej lokacji. To jest takie pięknie wygląda to Peru. Lepiej niż Boliwia, zdecydowanie. Ja lubię takie klimaty, takie na przykład w tle góry, a tutaj taka pustynia. Tak, to są zdecydowanie moje klimaty. No. Głupia kobieta. <laughs> Okej. Tak, tak, tak. Zaraz będzie jakieś... No tak, tak, tak. Światło nam zgasło i mamy przesrane i w ogóle.
So you're gonna have to swing across.
Tak, przejdę po drążku. Nie musisz mnie, Amandeczko, tutaj asekurować.
You're lagging.
Hi, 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 hi.
You're such a tool.
Ja tam nie idę, bo tam, jak pamiętacie z Let's Playa, albo i nie pamiętacie, trudno, się zdarzy coś strasznego. Jeśli tak to można nazwać. Dlaczego Lara nie skomentowała tego, co się stało z tą kobietą? Biedną. No, no cholera jasna! Kurwa!
Oh, Sarah.
Chciałem powiedzieć...
God. What's happened?
Przepraszam bardzo. Ale moje nerwy... Ja najbardziej... Ja najbardziej... No. Ja, ja właśnie nie lubię sytuacji i takie sytuacje mnie najbardziej irytują, jak Lara, i to mi się zdarza bardzo często i w Tomb Raider Anniversary, i w Legendzie, jak Lara się nie łap-, nie prze-, poprawnie przesuwa skrzyni, że tak powiem.
My God.
Lara! Over here!
Kent?
O, Kencik, co ci się stało?
What's going on?
They killed Oscar.
What did?
I don't know. I don't know. I...
I didn't, I can't see, tak, tak.
It won't budge. Get me out.
It's all right.
What? There's a hole above me. You've got to get me out. Hurry, we've got to get out.
No dobra.
Hey, I think I see a light.
Stay there, Kent.
No, piętnaście równo, nie? Nieźle. Dobra.
Amanda! It's her!
Wait! Kent!
E, ja nie wiem, e, ja tutaj mnie zawsze to zastanawiało, przecież to była Lara, ja nie wiem, czego on się przestraszył, czy że Lara to ten potwór w ogóle? What the fuck? Ja tego naprawdę nie rozumiem, zachowania tego gościuka. Larusia, biegnij! On cię chce zjeść. I nie tylko. A, kobieto! O! No. Mm. Dobra. Wolę mieć pewność, że, e, będę miał tak, a nie inaczej. Za-, znaczy, no kurde! Dlaczego ta zasrana scenka mi uniemożliwia?
I don't... I don't know what it was. I, I only saw it.
Przynajmniej czas mi się nie nalicza. Hi, hi, hi. Oszukane to jest. Ale to dobrze. Pokonam więcej i będę miał mniejszy czas. Okej, w czternaście minut się wydostaliśmy stąd.
Wszystko tam na dole. Sądzę, że Amanda nie zginęła tam na dole. Tak. Tego już nie mogłem czytać, ale po prostu nie mogłem się oprzeć.
So, how you get?
Wow!
The same way as the water, I hope.
Ale mi tak rozświetliło przed oczami.
If you get a call from Anaya, patch her through straight away. I'm a little concerned about leaving her by herself.
I'll keep her company.
Płyń, kobieto. Mój Boże. Tak, ja popłynę na żywioł i nie będę tam wypływał, tylko po prostu od razu popłynę tutaj. To będzie bardzo na żywioł. I nie jestem pewien, czy mi się to uda. Kobieto, mogłaś, mogłabyś robić to szybciej. Jej.
Remind you of something?
The King Arthur myth, yes, the similarities are striking.
King Arthur? A little healthier?
It's the same story. A youth, unaware of his royal blood, rises from obscurity to become a wise king with the help of a friendly wizard and his magical staff or sword, and afterwards he's transported to paradise.
Many cultures share similar legends. The Great Flood, for example. Everyone's got that one too.
jedenaście minutek. Larunia, uciekaj!
Get out of there!
Get out of there! Hop, kobieto! Kobieta, Lara! Mój Boże! Jakie emocje! Jakie emocje przeżywa Patryk Heleniak?
Phew. Nice work.
Bardzo mocno.
Why, thank
Znaczy nie, powinno być jakie emocje przez...
This place is amazing.
A nieważne.
Might be a good place to use the rad larger binoculars.
A gadam bez... No, no, no jasne!
you.
Kobieto droga!
Ah, I like that one.
It was nice, but it was in the way.
So the shaman would be Merlin, and the staff would be whatever the hell
Ja nie wiem właśnie.
King Arthur's sword was called?
It's called coincidence.
Funny name for a sword.
Ja mam nadzieję... What? Jest, dobrze. Właśnie tu chciałem dojść. Tam jest kulka.
Wow.
That must have impressed the villagers back then.
I know it impresses me.
No tak, na Larze robi wszystkie takie stare archeologiczne rzeczy wrażenie. Ale to już, to już jest inna sprawa. Szybko. No szkoda, że nie mogę tego pominąć. Ale to już mogę. Hi, hi, hi.
I must say I'm impressed, Lara. This is magnificent.
No!
It's quite a display, isn't it?
Pff. No co za bezczelność.
Sorry, I wasn't keeping track of Anaya. I got distracted. But she seems safe for now.
Ja, o matko!
Yeah. Just let me know if our Merlin friends get close to her.
Bosko! Jezu, jaki to był fuks!
How are you
Ja po prostu jestem w siódmym niebie.
I suppose I'll have to take it.
Już myślałam, że będę nas tak... A wiecie, że jak ona zginie, to trzeba... No, nie, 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 nie. Wiecie, że jak ona zginie, to trzeba to przechodzić od nowa. Dlatego ja dziękuję Bogu, naprawdę, za to, że ja nie, ja, ona się złapała w ostatniej chwili. Ja byłem już taki zesrany.
I have seen.
Mam nadzieję, że teraz nie popełni jakiegoś głupiego błędu ta kobieta. No idziesz, kobieto. Nie wkurzaj mnie.
I'm getting
No idziesz! No do jasnej kurwy! Jezu, kobieto!
for me.
No waś tam, ty pierdolona suko! Przepraszam za te słowa, ale po prostu... No co za wredna kobieta. Ja po prostu chcę mieć dobry czas z takim tym, z takim przyspieszeniem to w dupę mogę sobie nasrać, żeby mieć dobry czas. To chodzi tylko o czas. Dobry. No nie wiem, jak, ja, jak ta niezapominajka, którą oglądam, zrobiła to w dziesięć minut. To jest niemożliwe. Ja się, ja dość szybko to robiłem i widzicie, osiem minut i jeszcze nie koniec.
No, wredna, głupia kobieto. E, ja nie używam E, ja używam X. Po prostu jestem oburzony, że oni nie, nie używają skrótów. E. Ja nienawidzę tych zasranych granatów. No, jasna cholera. No szybciej, chłopie. Jeszcze jakiś dupek. Boże!
Zip, have you still got Anaya on the other end?
Yeah.
Tell her to get under the jeep. Someone's coming.
Tak ktoś się zbliża. To było bez sensu. No, no, no traf w niego! No i nie mogę. Nie no, mogę, dobra. Już się przestraszyłem. No, zalicz mi to, kobieto. Jej. Boże. Dobra, więc to by było wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał i do zobaczenia w kolejnych. Pa, pa!